Zapraszam do wysłuchania rozmowy. Wakacyjny klimat, ale tematy będą nie tylko wakacyjne. Jan Kanty Pawluśkiewicz, kompozytor, człowiek, który komponuje każdy rodzaj muzyki, jak mi się wydaje. Witam bardzo serdecznie, maestro, na antenie Polskiego Radia Koszalin.
Dzień dobry, dzień dobry. To, to, co pan powiedział, to tylko w pewnej części jest prawda. Każdy rodzaj muzyki, no ja takim omni-, omnibusem nie jestem. Ja komponuję taki rodzaj muzyki, ja mi się podoba. O właśnie, w związku z tym mogę mieć jakieś niedobory. O.
Bardzo bym prosił na początek, żeby pan parę słów w klimacie wakacyjnym był uprzejmy powiedzieć, bo tutaj tęsknią za panem.
No klimacie, no, no, no wystarczy, wystarczy wychylić się przez okno. Słońce już nie stoi w tym pionie, który jest uciążliwy, nieco się przechyla, a więc namawiam słuchacza, żeby wyjść na werandę, jeśli ktoś ma werandę. Jeśli nie ma werandy, to <laughs> przystawić krzesło do okna. Natomiast w klimacie wakacyjnym w zasadzie są najprzyjemniejsze rzeczy, a więc nie tylko owoce, rozmowy mniej napięte, kalendarze zobowiązań nie, nie, nie są takie istotne. No i jeszcze parę innych rzeczy, o których można by opowiadać, tylko broń Boże, żeby nie jechać nad, nad Bałtyk. To, to jeśli mogę przestrzegać, to ze zdjęć internetowych, tam jest piekło. Podobnie jest w Zakopanem. No ale Zakopane to jest koszmar taki patentowany, no więc też nie namawiam. Jeśli będziemy unikać i Zakopanego, i miejscowości nadbałtyckich, to będziemy doznawać klimatów właściwych wakacyjnych.
Podejrzewam, że moi koledzy i koleżanki obruszą się zaraz, że jednak Bałtyk ma miejsca, które nie są zatłoczone, Wybrzeże Bałtyku.
<laughs> Proszę uprzejmie, te, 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 te miejsca niezatłoczone tolerujemy, akceptujemy. Oczywiście, że są, tylko ja to ujmowałem en bloc i to była moja e, może tutaj niestosowna, niestosowny kierunek. Są oczywiście, są, są i to wszędzie są, tylko trzeba trochę trudu poświęcić, przejść na lewo czy na prawo.
Tutaj za panem tęsknią w Kołobrzegu strasznie.
Mam przyjemność być gościem, corocznym gościem w Kołobrzegu, tyle że porą jesienną, jesienno-zimową. Jeśli tęsknią za mną w Kołobrzegu nasi znajomi, to ja się nie dziwię, bo na ich miejscu miałbym ten sam stan psychiczny.
To już powiedzmy, jest związana pana obecność w Kołobrzegu i wykorzystajmy, bo być może ktoś nie wie, że można nabyć, wejść w posiadanie, tak <laughs> powiedzieć, pana dzieł.
Malarski.
Tak, rzeczywiście Five O'Clock, kawiarnia Five O'Clock łącząca komercję, herbatę, kawę, też skłonna była część uwagi poświęcić sztuce wysokiej, a więc pani Jasińska, orędowniczka mojego malarstwa, Żel Art, od kilku lat współpracujemy.
Tak.
Interes się kręci nie tak, jakbyśmy sobie życzyli, natomiast serio mówiąc, bardzo przyjemna współpraca.
I proszę powiedzieć, no uciekł pan na Kaszuby piękne. One zdaje się mniej zatłoczone, ale proszę powiedzieć, jak, jak mistrz odpoczywa.
Przede wszystkim nie jest to ucieczka, tylko wyjazd, o którym się tęskni właściwie przez, przez cały rok, miesięcy takich niestosownych do odpoczynku. A więc w zaprzyjaźnionym pensjonacie Lakeside na granicy Brodnicy Górnej i, i, i Ostrzyc, to są miejscowości, których nikt nie zna, w związku z tym spokojnie mogę je rekomendować. Przyjaźnimy się z, z właścicielką, więc przyjeżdżamy od dwudziestu kilku lat. A od szeregu lat nasz pobyt tutaj jest dwumiesięczny. Połączony z pracą, ponieważ po, po dwóch tygodniach pojawia się coś, co można by nazwać chęcią kreacji. No więc biegnę wtedy do, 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 do Kartuz i tam kupuję piórka, kupuję jakieś takie, jakieś papiery stosowne. No i z tego potem wychodzi coś sensownego, kiedy przyjeżdżam do siebie na południe. Tak to mniej więcej wygląda.
Dowiedziałem się i taki główny temat rozmowy, który sobie wymarzyłem, bo nie wiem ostatecznie, jak pan zareaguje, to jest wykonanie pana kompozycji pieśni Papuszy, czyli Harfy Papuszy, jesienią, duże wykonanie, tak się dowiedziałem nieoficjalnie.
Będzie wykonanie Orkiestra Polskiego Radia, sala imienia Witolda Lutosławskiego. W środku grudnia będzie wykonanie z, z, z naszymi solistami, krakowsko-warszawskie soprany, z Łodzi pan baryton. No ale przede wszystkim Orkiestra Polskiego Radia i chór, chór Polskiego Radia. Bardzo ciekaw jestem tego wykonania, dlatego że, że każde wykonanie z innym zespołem, innym, innym chórem, ale przede wszystkim inną dyrekcją, a więc tym, który zawiaduje, który stwarza który to kre-, kreację. Zawsze to jest dla mnie ciekawe z tego powodu, że, że jest nieco inne. Kompozycja to jest efekt pracy wyobraźni kompozytora, zanotowane szczególnymi znakami, czyli nutami. No i powstaje coś, co ma dwieście sześćdziesiąt stron, na dwadzieścia kilka instrumentów, czasem na szesnaście, w zależności od dramaturgii. A więc to jest pewien ideogram, tak to okropnie nazwę, ale za każdym razem, jeśli mamy do czynienia z muzykiem o, o, o wyobraźni, mówię o maestro, każde wykonanie jest nieco inne, ponieważ on z tych, między tymi dostrzega, między tymi nutami dostrzega muzykę, bo nuty nie są muzyką, nuty są tylko przewodnikiem po muzyce, ale sama muzyka to jest coś pośrodku. No więc, więc jestem bardzo ciekaw tego wykonania warszawskiego. Chętnie bym był, bym usłyszał wykonanie koszalińskie na przykład. Ale nie wiem, czy, to, czy, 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 czy moje życzenie nie jest w nadmiarze. Ta słynna filharmonia obecnie szczecińska została skończona i kiedy zdobyła wszelkie możliwe architektoniczne nagrody, pani dyrektor Filharmonii Szczecińskiej zaprosiła niejako na otwarcie w nowej siedzibie, na otwarcie właśnie Harfy Papuszy, co mnie zdumiało, ale równocześnie, równocześnie bardzo ucieszyło, bo to bo Harfy Papuszy, o których wspominamy, bardzo dziękuję, że pan to, że pan o tym mówi. Harfy Papuszy są kompozycją, która, która nie pojawia się na, na estradach. To jest dość szczególna kompozycja. Bardzo możliwe, że dotyczy, że dotyczy mniejszości naszej, a więc język nie, nieznany, który my jednak tłumaczymy podczas koncertu, a więc bohaterka tego, więc autorka Bronisława Wajs-Papusza. To wszystko bardzo opornie wchodzi w, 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 jakby w wyobraźnię naszych ziomków. No z różnych powodów i, i ja się tak specjalnie temu nie dziwię. No, no cóż, no taka jest, taka jest, hmm, jakby to nazwać, no, taki jest poziom erudycji, bo wiersze Bronisławy Wajs-Papuszy są, są, no, chcę to jakoś je nazwać, jakieś dać tutaj tego, no to jest najwyższej próby w sensie oryginalności, w sensie treści, najwyższej próby poezji.
Czy maestro się poznał z panem Ficowskim i z Papuszą, bo ja nie doczytałem się?
Nie, z Papuszą nie. Papusza odeszła kilka lat przed, przed faktem, kiedy ja się, kiedy ja się jakby, no nie tyle dowiedziałem, bo ja wiedziałem oczywiście o, o, o wierszach, ale kiedy ja zabrałem, zabierałem się, kiedy powstała idea, kiedy powstał pomysł, żeby robić Harfy Papuszy, niestety Papusza już, już odeszła kilka lat wcześniej. Natomiast z panem Ficowskim tylko porozumiewałem się, nie chcę nazwać to w liczbie mnogiej, bo tego miałem rozmowę telefoniczną, ale dość krótką, ponieważ to było przed wpół do ósmej i on spieszył się na, na wiadomości <laughs> telewizyjne. Tyle było tej rozmowy. Niemniej nie byłem złakniony tej rozmowy, dlatego że, że wcześniej miałem znajomość z panem doktorem Andrzejem Mirgą, docentem cyganem z, z Uniwersytetu Jagiellońskiego, bardzo światły dżentelmen. Potem przez jakiś czas w Brukseli pracował, wrócił do Polski. On dał mi swoją pracę doktorską jako lekturę, więc zapoznałem się z tym. No a potem z cyganami czy Romami, jakby to nazwać, zapoznawałem się w miarę przygotowań do, do koncertu. Więc, ale jeszcze sekundę, bo, bo nie, nie powiedziałem, dlaczego znajomość z panem Ficowskim nie była mi, nie byłem złakniony, bo wiele znałem z, z opisów, natomiast moja praca to, był, to było ścisłe porozumienie z poezją, dlatego że ja pisałem wszystko do języka cygańskiego, romskiego, czyli, czyli pisałem tak, jak w oryginale Papusza to zanotowała. No i, i, i w związku z tym mój jakby <laughs> zysk polegał na tym, że siłą rzeczy uczyłem się języka cygańskiego, którym się nie porozumiewam na co dzień, ale bardzo dużo rzeczy rozumiem, więc jeśli bym się znalazł dzięki życzliwej jakiejś sytuacji, znalazłbym się w taborze cygańskim, gdzieś na, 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 na rubieżach, gdzieś koło Suwałk, to sądzę, że, że mógłbym być swojakiem. No.
No to bardzo osobiste wyznania dotyczące procesu powstawania tej kompozycji, która, no jak pan już powiedział, będzie w okresie zimowym wykonana.
I
No i przy tej okazji dygresja, bo zachwycamy się mniejszościami na całym świecie, toczą się różne spory, a, a tu jakby można powiedzieć pod bokiem mamy swoje mniejszości, swoje nieodkryte tereny. Jak, jak pan patrzy na to z perspektywy swojej pracy właśnie nad wierszami Papuszy?
pięknie pan naprowadza, ale moje doświadczenie z mniejszościami nie jest takim, takim doświadczeniem, o którym mógłbym swobodnie mówić i, i interesująco. Doświadczenie z, mniejs- z mniejszością, tylko z mniejszością cygańską, to owszem, to, to jest sprawa, która, która przez, przez kilka lat i w dalszym ciągu dla mnie jest żywa i serdeczna. <laughs> Na drodze spotkałem przecież Cyganów. Oczywiście co drugi Cygan był na rękach huśtany, jak to mówią, przez papusze. Co drugi, którego spotkałem.
Ale poza tym to jest, to jest mniejszość bardzo, bardzo uzdolniona artystycznie, bardzo oryginalna. No niestety wymagania populistyczne bardzo niekorzystnie na to wpływają, bo, bo na ogół te popisy romskie, no to jest no, żenujący poziom disco polo, to jest coś, co jest no, najniższym poziomem zaspokajania oczekiwań. No ale niestety oczekiwania takie są, a Cyganie się do tego dostosowują. No i jeśli spojrzymy na to, co, co się wyprawia, ja nie wiem, w Ciechocinku czy w Gorzowie Wielkopolskim, nawiasem mówiąc, przez, przez szlachetnego cygana, wychowanek Papuszy. No ale to wszystko tłuką te, te nieznośne rytmy i to, to, to wszystko szalenie prymitywne. Nie ma nic wspólnego z oryginalnością kultury romskiej, której oryginalnych, której oryginalnych korzeni nie ma. Kultura romska opiera się na, na zjawiskowej wrażliwości muzyków cygańskich. Natomiast kiedy oni są w Hiszpanii, mają wiele wątków hiszpańskich. Jeśli są na, na Bałkanach, to są wątki bałkańskie. W Polsce są wątki polskie, ale one już niestety nie funkcjonują. To jest znak czasu, domyślam się, bo przecież jeszcze nie tak dawno w Krakowie mieliśmy takie, takie bandy niewielkie, zespoliki cygańskie, które, które grały w oparciu o tematy znane, piosenki czy, czy coś, co w radiu leci, ale, to, ale w sposób niesłychanie oryginalny, oryginalny cygański, romski. To jest ta słynna nutka taka cygańska, jak góralska nutka jest e, też znana. To jest to, ale to wszystko zostało niestety zagubione. No. Przekleństwo populizmu to wszystko niszczy. Czy to się odrodzi? Może tak, może gdzieś to w jakichś zakamarkach peryferyjnych gdzieś to jeszcze funkcjonuje, ale, ale mainstream jest katastrofalny.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Czas dobiega końca. To jest wszystko, jak mówią w sketchu, należałoby podkreślić wężykiem wyraźnym to, co maestro mówi.
Ale nie, prze, prze, przepraszam, wejdę tutaj, panie redaktorze, nie chciałbym, żeby to się takim, takim, takim smutnym akcentem zakończyło.
Tak? Tak, właśnie do tego zmierzam.
Chciałbym, chciałbym uwagę słuchaczy, pańską i słuchaczy, skierować na poezję Papuszy. Detu devła, bari pogodyca, kaj te wysiuczą mri riskirdi siatryca. To jest fragment poezji Bronisławy Wajs-Papuszy. Co to znaczy? Daj nam, Panie, dobrą pogodę, aby wysechł nasz podarty namiot.
Prawda, że piękne?
Cudne.
To, to na, na zakończenie to jest, to jest chyba, chyba właściwe zakończenie. Tak się ośmielam mówić.
Bardzo serdecznie dziękuję. Prosiłbym jeszcze na koniec, wróćmy do, wróćmy nad Bałtyk jednak <laughs> i do Kołobrzegu. Nie wiem, jak, jakby to powiedzieć,
Jak nie na antenie, to panu powiem dwa, dwa akcenty, które mnie łączą od wielu, wielu lat i, i, i hasło Kołobrzeg u mnie wyskakuje tak radosnie.
ale to może, może trzeba powiedzieć na antenie, bo jeszcze, jeszcze się nagrywa, to nie wiem, jak pan, jak pan uzna.
<laughs> Jak pan uważa? Jest
Jak jest cenzuralnie, to bardzo proszę.
przed wielu, wielu laty, przed wielu, wielu laty, pewnie najstarsi mieszkańcy Kołobrzegu tego nie pamiętają, przyjechaliśmy z zespołem Anawa i z panem Markiem Grechutą na zakontraktowany wcześniej koncert w sali widowiskowej, która chyba już nie istnieje, bo nie mogę sobie przypomnieć, gdzie to było. I, nie, i w każdym razie wchodziło się jak Wchodziło się do tego z garderoby, wchodziło się do tego jak do izby w Chochołowie na Podhalu. Trzeba było mocno kark zginać, bo, bo te drzwi były tak niskie. I zapamiętałem to bardzo, bo to było bardzo oryginalne. Potem się odbył koncert, który był już bardzo życzliwie przyjęty, a następnie, a następnie miłośnicy czy fani zaprosili nas do nowo otwartego hotelu. Skanpol to się nazywa, ten przez Szwedów budowany, proszę mnie poprawić.
Istnieje cały czas.
Ale on wtedy był, to był świeży, to było dzień po otwarciu. Nie chcę kierować uwagi słuchaczy takim śladem opowieści, która by, która byłaby niestosowna. Opowieść to były sceny, może niestosowne, ale bardzo oryginalne, romantyczne, by nie powiedzieć, no, ekskluzywnie arystokratyczne, bo w tym właśnie Skanpolu przesiedziałem siedem godzin, prawie do godzin, do, do rannych i zapoznawałem się z kulturą szwedzką, ponieważ bankietowaliśmy z, z marynarzami szwedzkimi, a więc było o kulturze, o obyczajach i tak dalej, więc to mi bardzo zapadło, aczkolwiek, aczkolwiek następny dzień żeby rzeczywiście był też bardzo przyjemny. Jest taka sytuacja skłonna do analizy tego, co się słyszało albo nie słyszało. Natomiast dzień kontemplacyjny, w przeciwieństwie do tej szalonej nocy. No więc kto by nie zapamiętał kołobrzeskiego hotelu Skanpol? Ja w każdym razie najżyczliwiej zapamiętałem.
No to dodajmy, że to był ciężki czas P R L u i kontakty z marynarzami były oknem na świat.
<laughs> Właśnie.
Bardzo dobrze powiedziane. Bardzo serdecznie pozdrawiam słuchaczy Radia Koszalin. Słowa te mówił Jan Kanty Pawluśkiewicz. Wszystkiego dobrego.